I w kontekście mojej dalszej historii jest dość, dość ciekawy.
O, nie. O Jezu.
Posłuchajcie. Osiągnęliśmy to. Jest was już na moim kanale ponad sto tysięcy osób. Jestem tak przeszczęśliwy z tego powodu. Ale mimo to, mimo to, yy, najciekawsze jest to, że wciąż się boję. Boję się, wiecie czego?
Czego? Słuchajcie, czego?
Że zaraz się obudzę. I niby wiem, że mogę się uszczypnąć i tak dalej, że, że to jest jawa, a nie sen. Ale mam taką obawę wewnętrzną, bo już kiedyś to miałem. Miałem to wszystko, spełni, spełni, spełniłem marzenie. I nagle puf, i tego nie było. I musiałem zaczynać od zera praktycznie. I gdzieś tam siedzi we mnie to, taka, taka obawa, że to znowu mogę to stracić w jakiś sposób. Ech, no co prawda mam dobre powody, by myśleć, że to jednak jest rzeczywistość, a nie sen, ale no, zbyt piękna jest ta rzeczywistość.
No.
No właśnie, niestety intuicja mnie nie zawiodła.
No właśnie.
<laughs> Nie spodziewałem się tego, chociaż właśnie miałem gdzieś to przeczucie, taki, taki strach, że, że, że to wszystko jest zbyt piękne. No i ciekawie się to ogląda. Wiedząc, jaki jest ciąg dalszy tej historii.
Nie? Czajcie nagrać filmik, że jest, wygrałem życie i czuję, że się zaraz obudzę, ale nie, no przecież to się dzieje naprawdę. Jakoś dziwnie czuję się, że to zaraz stracę. Tylko jak? No przecież nie ma jak, ha, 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 ha. A parę miesięcy później tracę wszystko, nie? Boże, teraz to sobie mogę to oglądać, ale wtedy, jak siedziałem, jak on siedział tutaj i to oglądał, to był martwy w środku, nie? Martwy w środku.
No ale cóż. Ogólnie polecam wam cały ten film. Szczególnie pierwsze trzy minuty są bardzo ciekawe, gdy opowiadam, jak to się stało, że kiedyś już miałem sto tysięcy widzów, a potem wszystko straciłem i musiałem zaczynać od zera. To jest bardzo ciekawa opowieść, także, także polecam.